A ty wystartujesz kiedyś?
Nie z uruchamianie sesji.
Nie, nie ma. Wystartujesz kiedyś?
No to masz słaby komputer.
Uruchamianie sesji jest.
Nie ma. Startuj, guzik.
A przestaniesz być akustyczny?
<laughs>
O, wystartowałeś git w końcu. Ale whistle, ja pierdolę. Malak zdziwiony jak zawsze.
Ja to jestem wtyką policyjną. <laughs>
Kurwa, jakiś zdziwiony, że dzwonią.
<laughs>
Hi there!
Nie ma!
No nie wiem, co się kurwa stało.
Welcome, welcome! I'm so glad you could make it.
Powinienem być na służbie, a nie kurwa w tym miejscu.
<laughs> Korump.
Let's go! Now haven't we met already?
Ale cię tu wjebali, guzik. Ja pierdolę.
Huh?
Skopali ci dupsko.
Have you met Ron? Have you? Well, either way, it doesn't matter. Congratulations!
O, dzięki, dzięki.
Huh? You all now have jobs in a startup. This is it!
Serio?
Trevor Phillips Industries. Welcome aboard.
A ile płacą?
Ty, ma nawet napisane na koszulce to.
Welcome aboard. I am not
Chyba mu się podobasz. A?
Nie no, kurwa, kocie!
W końcu nie widać twojej łysiny.
<laughs> Co to za maska?
<laughs> Papierowa torba z kocurem.
<laughs> Pasuje do ciebie.
Wiesz co, że jestem akustyczny? Mów za siebie. Jesteś najbardziej akustyczną osobą w tym gronie.
A, jasne. To nie ja wystartowałem helikopter.
Ekipie.
Gdzie jest mój radiowóz?
Gdzie jest moja kuruma? Tam.
Aha. Rozwalisz mi to. Za każdą ryskę płacisz mi 10 zł IRL.
I mi już rozwalił kurumę.
I guzik. <laughs>
Ja mam pościg policyjny.
Prosto. Oj, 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 oj. To już 2000.
<laughs> O kurwa!
O, o, to już 15 tysięcy.
Ja nie wiem, czemu ja mam takie lagi.
Nieprawda.
Jedź cały czas prosto, albo nie? Prosto, nie. Prosto, nie.
Co ci się odjebał?
Nie wiem. Dałem ci najszybsze auto. Drugie w grze.
<laughs> To był...
A oni zdążyli przyjechać wcześniej na swoje miejsce.
Bo mi nie mogłeś zaznaczyć, musiałem kurwa ten, jeszcze mi groziłeś,
Mówiłem ci jedź prosto.
<laughs> Kurwa ten.
jeszcze mnie zastraszałeś.
Jedź prosto, albo nie, albo tak, albo nie, albo tak, może tak, albo nie.
O pa, pod nami są, pa, pa.
Dobra, jest prosto, jednak nie, kurwa. Dzięki.
Siema.
My ich mamy wziąć, czy co?
Nie, no kurwa!
Nie.
Troll!
Ale się pośmiejemy z nich.
Troll!
<laughs>
<laughs> Lądujemy na łódce.
A?
Ej, kurwa. Czy ty, Malak, usiadłeś z przodu?
Jak z przodu, no? A gdzie miałem siedzieć?
No jak ty będziesz strzelał?
Gdzie?
No do nich.
Normalnie.
No to strzelaj.
No to strzelam.
Gdzie ty jedziesz w ogóle? Gdzie ty płyniesz? No co tak
Co on robi?
Desant.
krążysz? No mamy się do statek dostać. I nie zginąć.
A.
Skaczę.
A. Czemu żeś mi potrącił dwa razy?
<laughs> Co się stało? Eterek cię kosi, kurwa.
Dla fabuły. <laughs> Dla fabuły.
<laughs> Max.
<laughs> Eterek cię kosi, kurwa.
Nic się nie stało.
Polacy, nic się nie stało.
Człowiek. Widzę człowieka. Nie widzę człowieka. O. Jak piraci z Karaibów. Z karabinów. Piraci z...
Piraci z karabinu. Gdzie oni są? Szybko, pół przekąski. No way.
No way.
Are you kidding me, bro? Mamy kokę ukraść jak coś.
No way.
Co? Dobrze, że mówisz, bo chciałem ja już ukraść cały.
<laughs> Już pakowałem do torby jacht.
No mówię, bo widzę, że nikt tego nie zbiera, tylko ja.
Ja zebrałem.
Kurwa, ja zebrałem z dwie paczki. Już ktoś tu był, już ich rozstrzelał, a nie zebrał paczek?
No właśnie to się pytam. Że nie zbieracie tego.
Dobra, mamy helikopter, uciekamy helikopterem.
A jak na górę wejść? Po schodach może. <laughs> Nie mogę sobie w schody trafić.
Nie wsiadam, bo znowu Eteer pójdzie na śmigło.
Wsiądź jak najszybciej, bo on cię skosi, kurwa. On znajdzie
Kliknij
A to też prawda.
sposób.
spację, kurwa, nie?
To kieruje.
Chuj wie.
Eteer.
Nie ja.
Kogo skosiło?
S?
<laughs> Dobra, udało się.
What you got?
Kokainę.
A 10-year mandatory minimum and maybe a felony murder. Okay. That's perfect. Now just leave it there.
Nie wiem już, jak żadne przygotowanie następne wygląda. Nie pamiętam.
Co ty robisz, kurwa?
Czekaj, <laughs> czekam aż odjadę, bo ty niebezpiecznie jest.
Zostaw w spokoju tą bazukę.
Zostaw mnie!
Zostaw tą bazukę.
Dobra,
<laughs> Panie policjancie, kurwa, to była zabawkowa broń.
A!
<laughs> Ale jakbyście widzieli, jakiego tripa walnąłem.
Chodź jeszcze raz, kurwa, no. Dawaj, dawaj, cwaniaku. Kliknij F, czy coś. Nie, nie, nie klikaj!
Kurwa. To ty chuj.
Kurwa.
Co się stało? Jak to jest? A, tu jest. A nie.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Dobra, nie zabijaj Gangetsa. Musi napad odpalić.
Wojskowi? Odbiorcy?
Strój śmieć.
<laughs>
Dobra, ja jestem gotowy.
Same śmieci w teamie. To jednak nie.
Który wziąłeś? Zwieracz czy śmieć?
Śmieć.
Dobra, z tymi śmieciami.
<laughs> Wszyscy jesteśmy śmieciami.
Tylko Eteer nie jest.
Nie, jest. Jest śmieciem, właśnie. Ale złą minę ma guzik.
O.
<laughs>
No właśnie też mi się <laughs> na tym zatrzymało.
Czekaj, ja z kim jestem? Z Malakiem. Dobra, Eteer, wykurwiaj.
No i to jest moje auto.
Aha.
Z którego wyszedłem.
Taksi! Taksi! Witam.
Jesteś tirówką? No dobra. Podziękuję, nie skorzystam z usługi. Ale cię zawiozę. Ale nie skorzystam z usługi twojej.
<laughs>
Umieram, umieram.
Guzik, kurwa, ty już nie jak kierujesz na geniuszu.
Co?
Ale to kot kierował. To kociek nigdy nie kierujesz na geniuszu.
No dobrze, że on jest kierowcą sobie.
Życie mi przecięło przed oczami.
Gdzie ty spierdalasz?
I najdalej od nich.
Ej! Ej! Ja z tyłu jestem! Kurwa! Iskry powoduje. <laughs> Kocie, zostaw te granaty.
Jesteś moim zakładnikiem teraz. Nie rób nic głupiego.
Jest pijany.
No co się... Ej!
<laughs>
Nie wiem, kurwa! Idę po śmieci, co to mi przeszkadza.
Już wam tam cofnę, wy debile jebane.
Cofaj, kurwa.
On się tepa jeszcze. Ale pa, ja mam też szybką wsiadkę i wysiadkę bez drzwi. <laughs> Tylko nie mam drzwi, to będą strzelać do mnie. Chwila! Pancerz muszę! Debilu. Takie to jest właśnie granie z Eteerem, nie?
No czekam, czerwone mam.
<laughs> Czemu to jest, kurwa?
Kurwa, kot idzie na dachu i ty się dziwisz, że zaraz ktoś zginie, kurwa.
Kot to nawet drzwi nie ma.
<laughs> Mówiłem, szybka wysiadka.
Mówi, że nie wysiadać, tymczasem kot.
Szybka wysiadka, nawet by nic nie zabrało.
Wasimir. Kurwa, gin śmieciu. Przecież to my jesteśmy śmieciami. I tak gin.
Miło, o tu zginąłeś, pamiętasz, guzik?
<laughs> Rel, rel.
Właśnie w tym miejscu.
To było tutaj? O kurde, historyczne miejsce.
Nie wiem. Kurwa, przejechałeś po mnie i nic mi się nie stało. To jest coś.
Ja idę na dach.
Guzik wypierdalaj.
To dobrze strzela, z którym?
Guzik zbieraj, tymczasem guzik.
Ej, Juda!
Dog eat dog world.
Jem.
No kurwa, bo nam czas leci.
Ja... Ciciu ciała.
No właśnie, to jest na czas.
No kurwa, zostaw, no!
<laughs> Psychopata.
Chcę wam wycofać, żebyście mieli bliżej.
Zielony. No.
Żeby ktoś IRL po tobie jeździł śmieciarą.
<laughs>
Kosiarką.
Cały pancerz mi rozjechałeś, kurwa.
Kurwa, do mnie nikt nie trafił, ja mam kurwa 1/4 pancerza.
<laughs> Nie wiem, mam jakąś kurwa fobię wrzucania worków do środka. Zawsze był sklep z bronią, kurwa taki. Gram z workami.
No to nie ma na dachu.
A czym kurwa jest?
A, <laughs> na tym dachu.
<laughs> Na który tak patrzyłeś?
Jedź, bo z mojej strony jest chłop.
O kurwa.
Spokojnie, ja jestem z tyłu, kurwa, ja nie jestem broniony.
No właśnie, chłopy z tyłu.
Ej, no właśnie kocie, ty pierdolisz, że ty drzwi nie masz, a co oni mają powiedzieć?
Wiemy, gdzie mają. O, pa, dwa te same auta.
O, a ja laga miałem.
Aha, to oni strzelają do nas. <laughs> Życia już nie mam.
Ty, co się stanie, jak kliknę X?
Nie wjeżdżaj, nie podjeżdżaj tak blisko, bo ja zginę zaraz.
Au! Ja nie mam pancerza w tym momencie.
To co za szlaga.
No ale już nikt nas nie goni.
Jak my się wyjebaliśmy na tak łatwej misji?
To guzik się wyjebał.
Dobra.
Kurwa, żeście zabronili mi się ruszać z auta.
To dowódca.
Nie no.
Czyli Malak. Ja pierdolę, łatwiejszej misji nie było w tym GTA.
Welcome home.
You sure they're not following you? See, the Vagos can go places a U.S.
Jedyny jaki damage dostałem, to Eteer mnie rozjechał.
expeditionary can't. Nice hot places
<laughs>
Mówię, nie wychodźcie, ja wam zaparkuję, kurwa, w bieżwachu.
that'll otherwise attract a snowbird like me.
No ale
Tymczasem wy, kurwa.
No kurwa, stanąłeś w miejscu, myślałem, że trzeba wyjść, kurwa.
zaparkowałeś już, kurwa! Nie ruszałem się! Wyszedłem i chuj, kurwa, cofa.
We got the Molly!
Ta? To jest twój jedyny damage? Ja stankowałem 4 pancerze mi zdjęli pełne.
お 前はもう
No, mistrzy.
死んでいる。
Jeszcze końcówka życia mi została, ale miałem na czerwono.
Nie, jeden.
Pasek taki, ale
O, jedynka. Do rozjeżdżania samochodu.